Siemanko, chciałem Wam dzisiaj pokazać moje najnowsze zakupy, czyli filtr Ultramax 1500. Dlaczego nie 2000, tak jak planowałem? Otóż wersja 2000 ma dziwne węże 19 na 25 i nie mogłem znaleźć przejściówki tak, żeby podłączyć do niego szklany wylot, więc padło na ten filtr, który w zupełności mi wystarczy. Nie będę Wam pokazywał, jak wygląda wszystko w środku, bo już jest trochę filmików na ten temat, więc nie będę tego wszystkiego kopiował. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, coś chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat tego filtra, to zapraszam do Aqua Zenona, gdzie możecie obejrzeć filmik z profesjonalną tą recenzją tego filtra, czy też prezentacją. Kupiłem sobie też jonizator Dr. Chihirosa wersja trzecia, czy w jednym. A zobaczymy, jak podziała na glony, bo akurat mnie męczą. Zobaczymy, jak będzie działał na rośliny, ponieważ są tutaj trzy wersje działania, jedna plan dla roślin, jedna dla ryb i dla krewetek. My oczywiście polecimy na roślinach. No i ostatnia rzecz, jaką kupiłem, to media biologiczne firmy Ada Bio Rio. No powiem Wam, wyglądają dość dziwnie. Tak wygląda to medium. Dosyć drobne jest. Mam nadzieję, że nie będzie mi przelatywało przez te siteczka w filtrze. No, z takich ciekawych rzeczy to, co podaje producent, to to, że skała Kikoł zawiera różnorodne minerały oraz pierwiastki śladowe, a także węgiel drzewny z dębu japońskiego, który pochłania kwasotwórcze substancje i wspomaga kolonizację filtra przez bakterie. Co poza tym nie należy płukać tych mediów, ponieważ ma w sobie już bakterie. No zobaczymy, jak to się wszystko sprawdzi. Muszę Wam powiedzieć, że zaskakująco miękkie są węże. Naprawdę, popatrzcie, jedną ręką można je sobie zwijać. Naprawdę, pierwszy raz się spotykam z takimi wężami. Natomiast co mnie wkurza, to trochę szeroki ten wlot. Och, trzeba będzie coś pokombinować. No dobra, filterek <clears throat> zamontowany. Zamontowany także jonizator. Teraz Wam pokażę, tu jak widzicie mamy ustawione na plant. Jak przytrzymamy opcję dla ryb, krewetek, No i tu mamy od 60 do 700 litrów. O, już poszło. My ustawimy oczywiście na, przepraszam, na mniej niż 60. O. No i sobie tu pyka. <clears throat> Dobra. Czy będzie widać glony? No, będzie widać. Jak widzicie, mam trochę tych nitek. O, tutaj. No i one mi wyłażą, szczerze mówiąc, karetka przejechała. Tak dmucha filtr ustawiony na około połowę mocy. Także zapasu jest sporo, jeżeli chodzi o przepływ. Dobra, o czym mówiłem? A, o glonach. Rhizoklonium dalej mnie męczy w dwóch akwariach, w 25 i tutaj w 54. Nie mam pojęcia czemu. Wydaje mi się, że parametrem wody mam ok. Azot do fosforu mam 10 do 1, bo mam 10 ppm azot NO3 i 1 ppm fosforu. Szczerze mówiąc nie wiem, co jest tutaj grane, ale zobaczymy, czy jonizator coś tu pomoże. Woda też jest troszkę mętna, ale to z tego powodu, no oprócz tego, co powiedział jonizator, ale także z tego powodu, że w tym opisie tych mediów ADY a można znaleźć informację, że na początku woda może być troszkę mętna i że to jest normalne. Tam po kilku godzinach powinna się wyklarować, więc im <clears throat> wierzę. Co poza tym, jak sobie ustawiłem media filtracyjne, a więc najpierw gąbka, pierwszy kosz to cała gąbka, drugi kosz to mieszanka Hyperpore, Primepore, Quadropa i Matrix Sihema. Taki jest cały drugi koszyk. Później trzeci koszyk to jest ten właśnie cały koszyk wypełniony tymi nowymi mediami ADY. I w czwartym koszyku jest znowu mieszanka Matrixa z Hyperporem i Primeporem i dołożona na samą górę wata filtracyjna. No i tak będzie filtr hulał. Zobaczymy. No ja się cieszę, bo w końcu mam własny filtr. Będę mógł oddać Marcinowi Unimaxa.
A myślę, że z tego filtra będę zadowolony. Z mediów chyba też. No zobaczymy, jak będzie z tym jonizatorem. A czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Chyba tyle, kurczę. No, także widzimy się. No, w niedzielę mam wolne, więc odpalimy sobie live'a o 20, a dzisiaj piątek, więc zapraszam do Przemka. No i chyba tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku i do zobaczenia.